Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Rioo i witam wszystkich bardzo serdecznie w SnowRunnerze. Jak widać, zająłem dzisiaj miejsce za kierownicą naszego skauta. Mamy dzisiaj bardzo ważne zadanie, a mianowicie musimy zbadać spalony las. Nasze zadanie polega na tym, że musimy... Ach, z tymi podpowiedziami, to nie wiem dlaczego ustawienia mi się tutaj resetują. Musimy zbadać ten spalony obszar, dojechać do pewnych punktów. Pierwszym punktem jest właśnie strefa numer 1. I żeby się tam dostać, musimy naszym skautem przejechać przez tutaj tą bardzo taką bystrą i dość głęboką wodę, żebyśmy po prostu dojechali w to miejsce. Ja sobie już tutaj zaznaczę. Widzieliście, jak mi myszka przeskoczyła? Coś tu jest z tymi ustawieniami ostatnio nie tak. No. Okej, tutaj. Tu u góry. Na drugą stronę. I musimy... No, kurczę. I musimy tutaj skręcić w tą stronę. Nie ma to tamto. Czemu mi się ustawienia zresetowały? Przepraszam was za te małe takie niedociągnięcia, ale nie mam pojęcia, dlaczego mi się za każdym razem resetują ustawienia, jak tylko wyjdę ze SnowRunnera. Odpalamy nasz silnik, włączamy sobie napęd na wszystkie koła i co? I jedziemy. Zapalimy sobie jeszcze światła. Dzisiaj pojeździmy trochę, poskautujemy sobie. Mamy do wykonania właśnie zadanie zbadać spaloną infrastrukturę. Najprawdopodobniej musimy zobaczyć, które magazyny spłonęły w pożarze lasu, a które zostały. Chociaż ja bym powiedział, że w tamtych rejonach to żaden nie został. Wszystkie się spaliły, ale mimo to musimy się upewnić, w jakim stopniu są zniszczone. Wybrałem sobie dzisiaj naszego skauta. Razwani tank. Czołgiem pojeździmy, bardzo lubię tego skauta. Bardzo przyjemnie się nim jeździ. Jest w stanie wygrzebać się z każdego błota. Mało pali, ma bagażnik na dachu, na dodatkowe paliwo. No i zobaczcie, jak się przedziera. O.
Daje radę. Muszę przyznać, że bardzo fajnie się nim jeździ, chociaż na takiej trochę głębszej wodzie bardzo go znosi. Ale mimo to fajnie wygląda, fajnie brzmi i bardzo przyjemnie się nim jeździ. <laughs> Razwani w akcji. Dobra, muszę zobaczyć, gdzie jest droga, już niedaleko tutaj. Trochę się trzeba podciągnąć. No, zasadniczo Scout jest bardzo dobry, ale na głębszej wodzie troszeczkę go znosi. Nic nie szkodzi, po to mamy wyciągarkę, żeby się tutaj podratować. Złapiemy tutaj płytszą wodę, to na pewno będziemy mogli tutaj bezproblemowo sobie przejechać dalej. Spalony las, Ontario. Jeden z fajniejszych rejonów. Mam nadzieję, że niedługo będziemy mogli zdobyć naszą pierwszą ciężarówkę, którą właśnie tutaj będziemy ją wyciągać. Strażacy po prostu podczas akcji gaśniczej stracili jedną ciężarówkę, którą my możemy wygrzebać <laughs> z zatopionego miejsca i zatrzymać. Ach, te wieczory tutaj, ach, coś pięknego. Stare dobre czasy, jak ja tutaj osobiście jeździłem na Ontario. Muszę w tą stronę trochę podjechać. Włączymy sobie blokadę mostu. Na pewno będzie nam trochę łatwiej tutaj się przeciskać między tymi kamieniami. <laughs> A się wody z niego wylewa. Już nie chcę wspomnieć o tym, co się dzieje u nas pod nogami. Dywaniki na pewno też są już mokre.
Okej. To charakterystyczne czerwone niebo. Już wspominałem, od czego to czerwone niebo jest. Pożary lasu, które tutaj pustoszą rejon. Akurat tutaj Ontario już ma pożar lasu za sobą, ale prawdopodobnie jeszcze gdzieś jakieś pożary lasu występują i właśnie od dymu... Opsa! I właśnie tutaj od dymu mamy charakterystycznie czerwone słońce. To niebo nie jest niebieskie, tylko też takie czerwonawe. Do tego, jak widać, mamy bardzo dużo popiołu w powietrzu. Chyba nie w tą stronę, bo miałem tutaj skręcić w prawo. A ja się rozpędzam tutaj na skróty. A dzisiaj taki spokojny odcinek, nic nie musimy tutaj transportować, nic nie musimy tutaj przeciągać, nic nie musimy tutaj ładować. Skautem zawsze wygrzebiemy się z każdego błota. Taki typowo odcinek na luzie. I bardzo dobrze. Czasami i takie odcinki są potrzebne, żeby po prostu pooglądać, odprężyć się. Muzyczka w tle. Naprawdę fajna sprawa. Puszczę gaz, żeby zredukować bieg na takich zagłębieniach. Przez takie zagłębienia w zasadzie, gdzie jest jeszcze dużo wody, no to najlepiej wjechać, puścić gaz, żeby sobie auto wrzuciło pierwszy bieg i żeby po prostu mogło sobie wyjechać. Coś gdzieś tutaj na jakimś kamieniu chyba zawisłem, bo widzę, że nie podjeżdżam wyżej. Czasami coś tutaj nie pyknie tak jak powinno, ale nic nie szkodzi. Jedziemy dalej, ogarnęliśmy sytuację. Najlepsze jest to, że całą tą drogę, którą teraz jedziemy, będziemy na 100% jeszcze nieraz pokonywać ciężarówką. Ze względu na to, że tu jest kilka misji właśnie w tych okolicach. Trzeba będzie tutaj tędy się przeciskać.
Tak mnie cały czas zastanawia, jakie wy macie ulubione sezony, jakie są wasze ulubione karty. Możecie mi napisać, jaka karta i dlaczego. Wiem, że bardzo dużo osób uwielbia wręcz te śnieżne mapy typu Amur. Chociaż Quebec dla tych zimowców też jest dość niesamowity. Też słyszałem bardzo dużo <laughs> pozytywnych ocen. Niestety tego faktu nie mogę podzielić, bo ja jestem noga, jeżeli chodzi o lodowe mapy. Jedziemy na pamięć. Okej. Coś tutaj jest. Ja muszę się tutaj rozejrzeć. Dlaczego? O, widzicie, dlaczego mi to przeskakuje tu wszystko? I dlaczego nie mogę tutaj bezproblemowo sobie pograć? Dziwna sprawa. Nie wiem, czy to coś mi tutaj nawala z mojego sprzętu, czy po prostu gra coś ma ze sobą, bo jak już sami widzieliście, włączyłem dzisiaj SnowRunnera, żeby nagrać kilka odcinków i okazało się, że wszystkie ustawienia są zresetowane. Nie miałem ustawień do wyłączania wyświetlacza tutaj, tego klawisza nie miałem skonfigurowanego. Do tego nie miałem skonfigurowanego tego napisu na dole, który jest automatycznie włączony. O, księżyc, kurde, wstaje. O, proszę, będzie noc niedługo. Ach, te kolory, fajna sprawa. W sumie tak, jak teraz się tak zastanowię, to do tej misji nawet byłby krokodyl dobry. Ciężarówka, która ma niesamowity zbiornik, mało pali, radzi sobie w każdym terenie, do tego ma cysternę 900 litrów na plecach. Mogłem krokodyla tutaj wybrać, no ale skautami też długo nie jeździłem. Też praktycznie przydałoby się coś pokazać tutaj jakiegoś skauta i jak to tutaj wygląda. Skautowanie, jakby nie patrzeć, jest częścią tej gry i po prostu należy to też pokazać.
I pomału wjeżdżamy w spalony las. Już widać, że krajobraz się zmienia. I teraz to jest to, co wam zawsze powiedziałem, to co wam na początku w tej serii omawiałem. Zobaczcie, to wszystko jeszcze płonie, wszystko jeszcze się tutaj żarzy. Te wszystkie niedopałki, to wszystko, co tutaj się żarzy, nawet jak tu wjadę, powinno się to tutaj w jakiś sposób jeszcze tak zaiskrzyć, bo to praktycznie wszystko tutaj ledwie co zgasło. To jest właśnie to, dlaczego bardzo chciałem na początku zagrać w tą mapę. Bardzo mi się podobał ten pomysł wykonania, pomysł takiego spalonego lasu, który praktycznie, jakby nie patrzeć, również się zdarza. Szczególnie w Ameryce Północnej, Kalifornia i te lasy wszystkie tam, części Kanady też, kurde, Kanada przecież jest niesamowicie zalesiona. O, widzicie? O, to jest właśnie to. Naprawdę gra super jest zrobiona. Także dobrze, że wjechaliśmy tutaj praktycznie wieczorem. Chociaż sobie pooglądamy, jak to tutaj graficznie wygląda, pocieszymy oko. Prawdopodobnie prędzej czy później zmienię tą porę dnia, to u mnie już jest standard. Ale mimo to... O, ten zakręt w prawo, ja go też tutaj kojarzę. Już się tutaj niejedną ciężarówką przewróciłem w tym zakręcie. Ten zakręt ma to do siebie, że się w nim zapada wewnętrzna strona, przez co wszystkie samochody są przechylane na prawo i można właśnie tam zaliczyć glebę. A te drzewa tutaj nie chcą się połamać. Próbowałem rozjechać, ale nie wyszło. A, głębokie te kałuże. Pozostałości po wodzie. Może nawet i po wodzie gaśniczej. Dobra, jesteśmy już przy pierwszym punkcie. Jak widać po prawej stronie z magazynu to już raczej dużo nie zostało.
Doszczętnie spalony. Naprawdę dużo z niego już nie ma. Jeszcze się z niego dymi, patrzcie, ojejku, ale straty. Ja wiem, że mam ciężarówkę za sobą, to znaczy ciężarówkę, punkt kolejny mam za sobą tutaj, ale zdradzę wam, co nas będzie czekać w przyszłym odcinku. Wystarczy, że tu podjadę kawałeczek. W przyszłym odcinku będziemy wygrzebywać to cudo, które jest tutaj utopione. Tu. Jedna z fajniejszych ciężarówek, jedna z lepszych ciężarówek do transportu wody i ciężarówka, która u mnie służy głównie do wyciągania innych pojazdów z błota. Jeżeli się gdzieś zakopię, to najprawdopodobniej wybiorę ten oto pojazd, żeby się wyciągnąć. Także tutaj mamy zadanie na następny odcinek, ale my musimy jeszcze tutaj skończyć nasze rozeznanie terenu. Jeszcze nie mamy tutaj zbadanego całego terenu spalonego lasu. Dlatego nie ma to tamto. Jedziemy dalej. Cała noc ma właśnie taki kolor nieba. Cały czas. Bardzo fajnie się tutaj w nocy jeździ. Nie jest tak ciemno, nie jest tak strasznie, jakbym powiedział, to by było troszeczkę dziwnie, bo to horror to raczej nie jest. Ale w każdym bądź razie przyjemniej się jeździ jak na niektórych mapach. Na niektórych mapach już miałem tutaj kilkukrotnie okazję na innych mapach, w tym momencie nie wiem na których, ale są mapy, gdzie noc jest tak niesamowicie ciemna, że bardzo nieprzyjemnie się po nich podróżuje. Dlatego ja jestem bardziej fanem tej mapy. Chociaż w Skandynawii, z tego co kojarzę, też się przyjemnie jeździło. Tam noce nie były ciemne ze względu na to, że w Skandynawii były zorze polarne na niebie. Przez co rozjaśniało to wszystko i można było bez problemu sobie nocą podróżować. Przyjemniej bynajmniej.
O kurczę, <laughs> ale to był spadek. Nie liczyłem się z tym, że tak zjadę szybko. Te iskry. Od razu człowiek dostaje naprawdę takiego uczucia, że jedziemy przez spalony las. Tu jest kolejny magazyn, z którego się dymi. Zgliszcza. Au. Z tego magazynu również nic nie zostało. No dobra, gdzie jest trzeci? Trzeci magazyn jest tutaj, co oznacza, że jedziemy tędy, tu, dotąd. Jest tu gdzieś jakaś droga na skróty? Nie, nie ma. Czyli muszę jechać praktycznie normalnie tutaj dalej drogą do przodu. Tu jest dość grząskie błoto, to fakt, pamiętam, że tutaj było ciężko wyjechać ciężarówką. Tutaj mamy również nieopodal przejazd na drugą mapę. Z tym, że on jest jeszcze zablokowany. Podejrzewam, że jak wykonam właśnie tą misję, którą teraz jedziemy... Nie, to są wieże ciśnień. Tą misję, którą my teraz jedziemy, to się dopiero tutaj... A, dostęp do bramy, widzicie. Jak skończę tą misję, to tutaj będziemy mieli dostęp do kolejnej mapy. Dobrze wiedzieć. Na pewno będą już zadania, gdzie będzie trzeba tutaj tędy przejeżdżać. Zanim jednak zacznę tu przejeżdżać, to muszę tutaj na tej krzyżówce ustawić taktyczną ciężarówkę do tankowania. Taką cysternę muszę po prostu załatwić, napełnić ją po brzegi paliwem i ją tutaj zostawić, ze względu na to, że zanim dojadę do tego przejścia w tym tunelu, to wyjeżdżę pół zbiornika paliwa, obojętnie jaką ciężarówką, nawet tymi, co mało palą, po prostu jest problem tutaj właśnie z wystarczającą ilością paliwa, dlatego na tej mapie konieczne jest takie taktyczne zostawienie tutaj małego pojazdu.
Tu w prawo. Przyznam, że coś się strasznie zakopuje. Wezmę, wrzucę mu niski bieg. Coś się męczy ten scout. Kolejny magazyn, z którego nic nie zostało. No ale szczerze mówiąc, co miało tutaj zostać z tych magazynów, jak one są usytuowane w lesie? I to jeszcze w takim miejscu, gdzie właśnie przeszło duże nieszczęście. Pożar. Zniszczył wszystko tutaj. O, nawet samochód się tutaj spalił. Aj, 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 aj. No dobra. Jesteśmy. Etap czwarty mamy tutaj. Dobra, czyli mam nawrócić. Ale wiecie co? Zmienię porę na 6 rano, żeby chociaż końcówkę było tutaj widać, co praktycznie tutaj się dzieje, co mamy tutaj zrobić, nie? Pojedziemy tak trochę bokiem tutaj, spróbuję to błoto tak lekko ominąć, żebyśmy po prostu mogli trochę żwawiej dojechać do tego ostatniego punktu. Tutaj przez ten cały las trzeba uważać, bo jest tu dość grząsko. Zasadniczo nie idzie tutaj się zakopać, żeby nie wyjechać, ale każdy pojazd ma tutaj problem z poruszaniem się, jego prędkość praktycznie poruszania jest o wiele mniejsza. A, tu jakiś taki większy magazyn ucierpiał. No okej. Dobra, i mamy wykonane zadania. Dzisiaj sobie trochę poskautowaliśmy. 2120 doświadczenia, 2000 dolarów oczywiście. Zobaczymy, co tutaj jest, co tu było. Wygląda jak coś jakoś dworzec kolejowy. Tutaj niby stoi wagon do załadunku drewna. Tam stoi lokomotywa. Ciekawe, czy ma malowanie właśnie CN, czyli Canadian Railway. Opsa.
<laughs> Nie, nie mogę zjechać z torowiska. Kurczę. O, teraz. No, powiedzmy, że dobrze odzwierciedlili to malowanie, ale na 100% malowania nie mogli użyć ze względu na to, że malowanie firmy kolejowej na pewno jest objęte prawami autorskimi, więc nie spodziewajmy się, że będziemy mieli tutaj oryginalne malowanie firmy kolejowej właśnie z Kanady. I tu jest taka taktyczna przyczepa, przy której również się tankuje, dzięki czemu można tutaj bezproblemowo jeszcze dojechać i wrócić stąd. No dobra, czyli my mamy dzisiejsze zadanie wykonane. Dojechaliśmy tutaj, zbadaliśmy tutaj wszystkie magazyny. Okazało się, że magazyny są w dość kiepskim stanie. Są bardzo spalone. O, widzę, że tutaj nasze auto też trochę ucierpiało, ale nic nie szkodzi. W sumie taki luzacki odcinek, trochę jazdy, trochę skautowania, trochę oglądania dookoła, jak cała mapa wygląda. Takie odcinki również są ważne. Tym samym dziękuję serdecznie za uwagę, dziękuję serdecznie za wspólnie spędzony czas. Jeżeli lubisz SnowRunnera, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał, by nie przegapić pozostałych odcinków serii. Ja Ci życzę miłego dnia, trzymaj się ciepło, cześć!